Oceany zajmują ponad siedemdziesiąt procent powierzchni Ziemi. Ale wiesz, ile z nich tak naprawdę poznaliśmy? Mniej niż pięć procent. A teraz wyobraź sobie, że coś tam żyje. Coś, czego nie powinno być. I że to coś właśnie się obudziło. Rejestracja. Rok tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty siódmy. Amerykańska Narodowa Administracja Oceaniczna i Atmosferyczna NOAA prowadzi rutynowe nasłuchy dźwięków głębinowych. Celem jest wykrywanie podwodnych trzęsień ziemi, zjawisk sejsmicznych, migracji wielorybów. Ale tego dnia dzieje się coś innego. Hydrofony rozmieszczone tysiące kilometrów od siebie rejestrują coś. Dźwięk. Rozciągnięty, bulgoczący, nienaturalnie czysty. Z taką mocą, że był słyszalny niemal w całym Pacyfiku. Szybko otrzymuje nazwę kodową. Bloop. To, co przeraża najbardziej, to nie sam dźwięk, ale jego źródło. Naukowcy szacują, że musiałby go wydać organizm większy niż jakikolwiek znany na Ziemi. Większy niż płetwal błękitny. I znacznie starszy. Spekulacje. Internet szybko podchwytuje temat. Reddit, fora, dokumenty. Jedni mówią to nowy gatunek, inni sygnał testowy. Ale są też tacy, którzy patrzą głębiej. W archiwum NOAA ktoś zauważa, że dźwięk bloop pochodzi z rejonu, który niektórzy pisarze nazywali R'lyeh. Tak. Miasto z opowiadań H P Lovecrafta. Podwodne ruiny, gdzie śpi przedwieczny Cthulhu. Zbieżność? Być może. Ale wtedy pojawia się pierwszy incydent. Ekspedycja. W dwa tysiące pierwszym roku prywatna grupa oceanografów organizuje niezależną wyprawę w rejon, z którego pochodził Bloop. W składzie biolodzy, geofizycy, dziennikarz. Oficjalnie badania sonarowe, nieoficjalnie chęć odkrycia czegoś nowego. Kontakt z załogą zostaje zerwany po trzech dniach. Jedyny sygnał to fragment nagrania dźwiękowego, który wycieka do internetu. Szum, piski sonarów, a potem coś, co brzmi jak nieludzkie warczenie. Jakby coś odpowiadało. Pogłoski. W dwa tysiące dziesiątym roku były pracownik NOAA anonimowo twierdzi, że Bloop nie był jedyny. Były kolejne nagrania, które nigdy nie trafiły do publicznego rejestru. Mówi o dźwiękach przypominających bicie serca z głębokości ponad dziesięciu tysięcy metrów.
Twierdzi, że ktoś lub coś celowo je zakłócał. Że pod wodą istnieje forma aktywności, której nikt nie rozumie. I że czasem z głębin dochodzą głosy. Powrót. Rok dwa tysiące dwudziesty drugi. Na TikToku wiralowe nagranie. Rybak na Pacyfiku nagrywa sonar, który nagle przestaje działać. Potem jego mikrofon rejestruje ten sam dźwięk. Bloop, zniekształcony, ale znajomy. Tysiące komentarzy. Jeden szczególnie mrozi krew. To nie dźwięk, to sygnał. On się budzi co dwadzieścia pięć lat. Oficjalnie bloop to dźwięk lodowca. Tak brzmi wersja NOAA. Ale czy naprawdę jesteśmy gotowi przyjąć, że w oceanie żyje coś, co nas słyszy i odpowiada? Zostawiam ci pytanie. Czy naprawdę boisz się ciemności? Czy boisz się ciszy? Czy boisz się tego, co się w niej kryje?